Orędzie pięćset sześćdziesiąte piąte. Cusco, Peru, dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Święto Katedry Świętego Piotra Apostoła. Moce piekielne nie zwyciężą. Mój mały synu, jakże jest męcząca ta podróż, o podjęcie której cię prosiłam. To podróż do trzynastu narodów i pięćdziesięciu dwóch miast w celu przeprowadzenia zachwycających wieczerników z kapłanami i wiernymi mojego ruchu. Dziś znajdujesz się tutaj, w tym mieście położonym na wysokości prawie czterech tysięcy metrów, pośrodku wielkiego łańcucha peruwiańskich Andów. Wielkim wieczernikiem na stadionie czcicie święto katedry Świętego Piotra. Jezus ustanowił swój kościół na niezawodnej skale apostoła Piotra. Piotrowi Jezus przydzielił zadanie bycia fundamentem Kościoła i zachowywania całej prawdy. Dla Piotra Jezus prosił, by jego wiara została zachowana w pełni w przeciągu całej historii ludzkiej. Piotrowi dał pewną gwarancję jego zwycięstwa. Moce piekielne nie zwyciężą. Moce piekielne nie zwyciężą. Zadanie powierzone Piotrowi jest przekazywane jego następcom. W ten sposób papież staje się dziś fundamentem, na którym wznosi się Kościół, centrum, w którym zbiega się jego miłość i bezpieczeństwo, aby zawsze zachować w pełni depozyt wiary. Moce piekielne nie zwyciężą, choć szatan rozszalał się, siejąc podziały i schizmy, głębokie rozdarcia, które rozrywają na kawałki jedność Kościoła, mistycznego ciała mojego Syna Jezusa. Wszystkie zróżnicowane wyznania chrześcijańskie, które przez wieki oddzieliły się od Kościoła katolickiego, stanowią zwycięstwo przeciwnika nad jednością Kościoła, tak upragnioną przez Chrystusa. O nią żarliwie błagał On Ojca. Teraz usiłuje się naprawić wszystkie te błędy, krocząc po drodze pojednania i ekumenizmu. Jednak ponowne zespolenie wszystkich wyznań chrześcijańskich z Kościołem katolickim przyjdzie przez tryumf mojego niepokalanego serca w świecie. Moce piekielne nie zwyciężą, choć mój przeciwnik rozszalał się, by was doprowadzić do odrzucenia miłości. To dlatego atakuje w gwałtowny sposób papieża, który przewodniczy całej miłości Kościoła. W ten sposób wdarł się w samą budowlę. Szatanowi udało się odnieść tryumf przede wszystkim poprzez podział stawiający biskupów przeciw biskupom, kapłanów przeciw kapłanom, wiernych przeciw wiernym.
Moce piekielne jednak nie zwyciężą, bo po bolesnym okresie oczyszczenia i wielkiego ucisku Kościół rozbłyśnie w całym świetle miłości, jedności i świętości. I będzie to jedno z największych dobrodziejstw, jakich moja matczyna miłość udzieli Kościołowi. Moce piekielne nie zwyciężą, chociaż dziś doszło do kontestacji papieża, do sprzeciwiania się mu otwarcie, do odrzucania jego nauczania. W ten sposób rozszerzają się błędy, które oddalają wielu od prawdziwej wiary. Szerzą się sekty, które przyciągają do siebie wiele dzieci Kościoła. W Ameryce Łacińskiej wyjątkowo wielkie rozszerzenie się sekt ukazuje zwycięstwo mocy piekielnych, które wydają się zdobywać przewagę. Wzywam wszystkie moje dzieci do większej wierności Kościołowi katolickiemu. Przekazuję im miłość do Kościoła, gorliwość w budowaniu jego jedności, silne pragnienie jego świętości, moc dla jego ewangelizacji. Poprzez tych, którzy poświęcają się mojemu niepokalanemu sercu, udaremniam wszelkie wysiłki, które szatan podejmuje dla usunięcia wielkiej liczby moich dzieci z jedynego Kościoła ustanowionego przez mojego Syna Jezusa. Dzięki mojemu wstawiennictwu, nadzwyczajnemu i matczynemu, również tym razem moce piekielne nie zwyciężą. Ujawni się moc Chrystusa, kiedy przyniesie On Kościołowi swoje królestwo chwały. Wtedy wszystkie moce piekielne zostaną uwięzione w taki sposób, że nie będą już mogły szkodzić światu. Wtedy święty Kościół Boży będzie mógł rozszerzyć na wszystkie narody ziemi największy blask prawdy i świętości.